Dzień dobry. Omówię rozwiązanie zadania urodziny. W zadaniu urodziny dowiadujemy się, że Robert w tym roku kończy L lat. Naszym zadaniem jest powiedzieć, czy w tym roku chłopiec zorganizuje uroczystość urodzinową. Wiemy, że Robert organizuje imprezę, jeżeli kończy parzystą liczbę lat. Na wejściu otrzymujemy liczbę całkowitą L, jest to wiek Roberta. Dla przykładu, jeżeli L jest równe dwanaście, czyli jest to liczba parzysta, to wypisujemy słowo urodziny i w następnym wierszu na trzech pozycjach wiek Roberta. Czyli najpierw mamy spację, następnie cyfrę jeden i cyfrę dwa. Natomiast jeżeli L byłoby równe trzynaście, trzynaście jest liczbą nieparzystą, to wypisujemy tylko wiek Roberta. Czyli tak, najpierw spacja, następnie cyfra jeden i cyfra trzy. Przejdźmy teraz do omówienia rozwiązania wzorcowego w języku Pascal. Rozpoczynamy od słowa kluczowego program i podajemy nazwę naszego programu, czyli urodziny. Pamiętamy o tym, aby na końcu umieścić średnik. Teraz mamy blok deklaracji zmiennych. Rozpoczynamy słowem kluczowym var. Następnie mamy nazwę naszej zmiennej L, dwukropek i jej typ short int. Short int przechowuje liczby całkowite z zakresu od minus sto dwudziestu ośmiu do stu dwudziestu siedmiu. Rozpoczynamy naszą funkcję główną słowem begin i mamy pierwszą instrukcję read ln. Wczytujemy do zmiennej L liczbę całkowitą. Następnie mamy instrukcję warunkową. Rozpoczynamy słowem kluczowym if i mamy warunek. Jeżeli L modulo dwa jest równe zero, wtedy wypisujemy słowo urodziny i przechodzimy do nowej linii. Następnie mamy instrukcję wypisania. Wypisujemy wartość zmiennej L na trzech pozycjach. I kończymy naszą funkcję główną słowem end. Pamiętamy o tym, aby na końcu umieścić kropkę. Dziękuję za omówienie.